Jego przeciwnik pochodzi z Będzina. To bokser mający w swym dorobku 50 walk zawodowych, 26 lat doświadczenia. Trenował w Anglii od 2005 roku w klubie Jim Evans u Gypsy George'a Carmena razem z Billy Joe Saundersem. Posiada brązowy pas BJJ. Swoją przygodę z grapplingiem rozpoczynał u Przemka Mysiali w London Shoot Fighters. Obecnie trenuje pod okiem Macieja Poloka i Rafała Palickiego, a jest nim
Michał Bańbuła!
Siemanko, witam wszystkich. Zaczynam kolejny odcinek, co najlepsze. Właśnie <laughs> załadowałem jeden i kurwa zaczynam drugi. No ale takie życie początkującego vlogera. <laughs> Sprawa wygląda tak, jadą za mną chłopaki, pokażę wam, nie wiem, czy będzie ich widać, o, widać. Jadą za mną kierowca nowy z Rzeszowa i najnowszy. I mówię, ty jesteś nowy, ty jesteś nowszy, siema, siema. Jadą chłopaki za mną, gdyż najnowszy kupiłem alumyt. Mówi, dawaj, wymyję to. No to pojechał i wymył i kurwa wymył zajebiście. I mówię, ty, zapłacę ci, skoczysz drugą umyć, nie ma sprawy, no bo i tak nudzę się, mam jeszcze 3 godziny. Dobra. No i pojechał, ale w międzyczasie przyjeżdża gościu z Rzeszowa i mówi, jadę już, a miał być na czwartą, ale przyjechał na drugą, bo jest godzina tam 20 po drugiej. No i jadę, chłopaki jadą obydwoje tam na to, umyją to i jadą do roboty. Dawidek jedzie jeszcze zawieźć dokumenty. No i po robocie. Po robocie, no i tak, jest ze mną, wiecie kto? No jak siedzi tu. Co, kumplu? Pokaż no się jakoś elegancko. Elegancko jakoś się pokaż, przyjacielu. Nie chce mu się. Śpi, tak, zmęczony, tak? W każdym razie jedziemy. Jadę zapłacić gotówką. Mam trochę, chciałby się powiedzieć nadmiaru gotówki, ale nie mam nadmiaru gotówki, ale po prostu mam gotówkę na karcie i zapłacę, znaczy gotówkę w ręce i zapłacę za nich, za jedną lawetę i od razu zaleję siebie. Płatność wychodzi wam, powiem wam tak, około 1000 zł, żeby się zalać. Jeszcze mam dwie bańki AdBlue, także wychodzi około 1000 zł. Zaleję i zaleję siebie.
Pisaliście mi w komentarzach, że łożysko buczy chyba. No i faktycznie, kurwa, buczy. Dzisiaj zmieniał chłopak klocki, bo nie miał kiedy, znaczy nie kierowca, ale kierowca mówi, że może zmienić, ale trzeba było tam te tłoczki, coś tam, coś tam, kurwa, nie wiem, nie znam się na tym. No i nie miał czasu tego, nie miał jak tego zrobić i podpięli pod komputer i mu to dzisiaj kumpel zrobił. Już to zapłaciłem dawno za to, ale dzisiaj to zrobił. No i wyszło tak, że... O, tutaj jest Jasiu, zrobię wam reklamę. Jasiu przewozi takie cacka. Jakbyście potrzebowali kogoś, kto przewiezie niebezpieczeństwo, to jest Jasiu, się do tego nadaje bardzo dobrze. Ja sobie zaleję, oni się zatankują, no i petarda. Się ciepłuś. Czyścimy, kurwa, przyczepkę. Fajnie, lubię ten kwas, wiecie, na twarzy, to się fajnie komponuje potem. Moimi pryszczami, kurwa. No i petarda. Mimo to jak fajnie spędzać niedzielę, co? Petarda wyjdzie. O, jest różnica. Dawno tego nie robiłem. Petarda. No. Odejdź, żebym cię nie pochlapał. Mistrzostwo świata. Aha, dalej nie pójdzie. Odejdź, Ciapek, odejdź. No jest dobrze. Efekt murowany.
Pięknie schodzi. Powiem wam, że teraz to robię raz w miesiącu. Nie ma co. Nigdy nie ma na to czasu, ale trzeba to robić, bo jest petarda. Śmigam do domu. Damian Foyt i Ozzy. Dwa kumple kupili mi kawę. Dzięki. To jest, kurwa, powiem wam, mój narkotyk. Mieli chłopaki umyć, ale w sumie się pobawiłem, pomyłem z nimi. No i lecą. Tylko teraz jeszcze muszę zrobić, Dawidkowi dać dokumenty do klienta, żeby mu zawiózł samochód. I drugi problem, no dobrze mieć takie problemy, ale problem jest taki, że wziąłem powrót 1-2 od nowego klienta, który zresztą mnie ogląda na kanale, i jeden powrót, jego kumpel dał 2, to mam 3 na powrót z góry, bo tam jest Berlin, coś nad Berlinem. 3 na powrót z góry. Później mi dał stały klient, mi dał jeden samochód z góry i jeden z dołu. To są 4, 5. Jeden kumpel mi dał 5, 6, 7. Mi dał 2. I jeden mam, kurwa, już nie mam miejsca, ty, ale jaja. I jeden mi dał, ale jaja, no. Panowie, jeden gościu mi dał samochód. O kurwa, ja już nie mam miejsca na samochody. Jeden mi dał 8 samochód, mi dał gościu jeden z... Zaległy mam, bo nie doszły papiery, nie mogłem go odebrać. Z Holandii. I teraz mam 2 od gościa z Holandii. O kurwa, 2 mam od gościa z Holandii. Taki stary klient się odezwał. I 2 mam od gościa z Holandii, to już mam 7, 8, 9. A teraz mam jeszcze jednego gościa, co ma mi dać 5 samochodów, kurwa, on mnie zajebie, nie? Jak żem się teraz trochę żem się rozpędził. To mam 9 miejsc, a mam 9 miejsc i 5 jeszcze mam samochodów od jednego gościa. Ja cię zajebie mnie. Kurwa, ale lipa, no ale 2 mam z góry, muszę wziąć na bank. I jednego z góry muszę wziąć na bank, muszę to wziąć. To są 3. Holandię muszę wziąć, bo już gościowi obiecałem w tamtym tygodniu, znaczy on zajebał, no ale muszę to wziąć. To mam 3. Holandia 4, druga Holandia 5. I dół mam 6 i 7.
I 2 od tego 8, 9, no. No mam 9 samochodów już wzięte, kurwa, mam całą trasę zrobioną, jeszcze 2 dla Dawidka znajdę. Ale mam całą trasę zrobioną, kurwa, tamten gościu mi ma dać samochody, ja cię. Troszkę lipa. Muszę coś nieznacznie przełożyć, coś muszę, kurwa, nieznacznie przełożyć, powiem wam tak. Kurde, ale Lipton, no. To są takie problemy dnia powszedniego. Dobra, jadę do Dawidka, kurwa, muszę pomyśleć, do Dawidka dać dokumenty, ale lipa, żebym się wyjebał z tymi samochodami. No. Lipa. Za mało lawet, no trzeba wziąć przynajmniej jeszcze jedną lawetę. Powiem wam, wtedy byłoby o dużo lepiej, nie? Wtorek akcja worek. Marcin Urbaś, dzięki za kawę. Koleżko mój serdeczny. Sprawa wygląda tak. Chłopaki jadą, ja jadę na trening. Dawidek oczywiście, kurwa, wyjechał 3 godziny po czasie. Nigdzie nie zdążył, pierwszy dzień nie zdążył, drugi dzień nie zdążył. I teraz się kończy drugi dzień i znowu nie zdąży, także fajnie. Powiem wam, cieszę się, że go poznałem, wiecie. Z jednej firmy, jedną firmę mi zepsuł i teraz drugą psuje. Fajnie. Chyba mu po prostu powiem, Dawid, wiesz co, nie masz, i do konkurencji zepsuj coś. A tak poważnie, no to jadą chłopaki, poprzestawiałem trochę te powroty, musiałem zrezygnować z kilku, może się uda przełożyć na następny tydzień, choć tam już oczywiście walą focha wszyscy, no to może być ciężko. No i coś tam działa, takiego gościa mam, pisze mi chyba już z 1,5 roku, taki z Francji jakiś. Podejrzewam, że to jest jakiś Marokańczyk stary. Pisze mi, czy mu wezmę samochód. Dowiaduję się cenę, potem mówię, dam ci znać i na przykład nie pisze 3 miesiące i znowu. I dzisiaj mi znowu napisał, mówi, już go skasowałem, mówi hello, hello, I'm from Paris. <laughs> Ja mówię, from Paris Hilton? <laughs> No i czekam tam, piszę na tym tłumaczy, no, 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 I'm from City Paris. Ja mówię, okej, <laughs> kurwa, nice to, kurwa, nice to meet you, co chcesz, chłopie. No i znowu mi się pyta, czy mu coś wezmę, nie? Ja mówię, chłopie, weź coś wreszcie kup, koleżko, kup coś wreszcie, a potem do mnie zadzwoń, bo ty non stop pytasz o cenę, jeszcze żeś nigdy nic nie kupił, chłopie, jeszcze ci od 2 lat nie przywiozłem ani jednego samochodu, tylko mnie pytasz o to. <clears throat> Chyba zrozumiał moją frustrację, żeby się nie pytał więcej. Jadę na trening, ale jeszcze wcześniej, wiecie co, opłukam sobie samochód, bo mam trochę brudny.
Dzwoni mi koleżka, co mi oklejał szyby. Mówi, i ma mi okleić tutaj taką wnękę, gdzie się zmienia biegi. Taką ma mi naklejkę nakleić, żeby się to nie rysowało. No i mówię, ty, i pisze do mnie, kurwa, akurat mi zajął gościu miejsce. Jebany łeb, no. Kurwa. Tutaj się pucują jakieś C3, ziomuś, jedź już do mnie. No i dzwoni mi i mówi, ty siema, kiedy tam robimy to? Ja mówię, no kiedy masz czas, bo czekam już od miesiąca. Bo już mam za to zapłacone, zapłaciłem mu na przyciemniane szyba, ale mówi, że przednik lepiej, żebym nie przyciemniał, bo zmieniły się przepisy, coś tam, że duże mandaty. Mówię, dobra, to zrobisz mi za to tą naklejkę. No i ma mi robić tą naklejkę. No i mi pisze, no i kiedy ten, nie? Ja mówię, no kiedy chcesz. On mówi, no dobra. <laughs> No dobra, jak tam lakier twój ciebie? No bo widziałem, że słabo ten lakier. Ja mówię, no nie wiem, nie? No bo jak chcesz, to ci zrobię korektę lakieru, coś tam robię, zdaję jakieś tam licencję czy coś tam. Ja mówię, no dobra, no i mówiłem, że zrobi mi tą korektę lakieru w dobrej cenie, bo musi zapłacić za tą licencję czy coś i musi mieć 3 samochody. Ale do czego nawiązuję? Nawiązuję do tego, że zadzwonił do mnie, siema, jak co tam słychać, kiedy termin? A tak naprawdę to zadzwonił, żeby mi wcisnąć korektę lakieru. No ale dobra. Idę. Hanka, chcesz być na moim kanale? To nie są tanie rzeczy, ale mogę cię zaprezentować. <laughs> Jadę z moją księżniczką, źle bym powiedział, że jadę i kupić, <laughs> I wish. Jadę z moją księżniczką wybrać, wyjedzie sobie wybrać samochód, a ja ją podwożę, gdyż nie wypada jechać tutaj starym mini i jedziemy moim, jak to syn mówi, ekspertesem. Anka, zareklamujesz mój kanał na swoim? Mnie przebiłaś już sześciokrotnie.
Mam coś powiedzieć?
200, jesteśmy...
Jakie pytanie do widzów? Jakie mini mi będzie pasować? Chodzi o kolor.
A jakie czarne, jak mój charakter.
Czy czerwone jak moje paznokcie?
Czerwony, tak jest. A jakie masz, pokaż paznokcie? Nie mam takie wstawki tutaj. A ja mam okulary? A, kupiłem za 13 zł na stacji. Opłacało się.
Weź.
13.
Zareklamuj porządną firmę.
Weź. Stacja Shella. Obajtek. Daniel Obajtek.
Mini Bawaria. Byłem ostatnio oglądać. Znaczy ja. Byliśmy ostatnio oglądać, a teraz idziemy podpisać to. Czerwone mini miało być pięciodrzwiowe takie, tylko SK, ale będzie trzydrzwiowe w SK, czarne wstawki. Gotowe za 4 miesiące. Nieźle, synek, co? Nieźle, chłopie, będzie, co? Wybierasz od razu? No to nieźle. Zrobić wam pamiątkowe zdjęcie, jak wchodzimy bez mini, wychodzimy w sumie też bez mini. No dobra.
Można później zmontujemy.
Potem zmontujemy. Mamy to mini. Musi być koniecznie z czarną podsufitką, Hania.
Tak.
Dlaczego?
Koniecznie.
Bo jest ładniej i już, tak?
Bo musi być.
<laughs> Z czarną podsufitką, no nie wiem, znamy fenomenu czarnej podsufitki.
Tak ma być i
Czarna podsufitka i... Fajnie, fajnie. Tam elektryka. Elektryka prąd nie tyka. Fajne te elektryki. Kurde, skóra tutaj petarda. Nie, pa jaka skóra, nie?
może ja ci go zaprezentuję.
Piękna, co? Może mi pani... Proszę.
Żółte lusterka.
<laughs> Akurat twój ulubiony kolor, żółte lusterka.
Żółte lusterka, proszę, tutaj.
A Countrymana byś nie chciała?
O, już porysowałam paznokcie.
No i się nie stało, to się wyklepie. Ty, ale Countryman kozak.
Felgi, proszę zobaczyć, jakie felgi.
Miałaś takie wziąć, wzięłaś całe czarne masz, wiesz o tym? Nie ma tych felg takich jak twoje, ty masz całe czarne.
To są kozak.
Ale nie, z tym do tego całym czarnym i czerwonym, Hania. Nie ma tamte, tamte są ładniejsze. Tamte są ładniejsze twoje. O. Ogólnie mamy załatwiony temat.
Ładne ci powiem.
Podoba ci się taka skóra fajna, synek? Petardowa jest.
A jak tam wygląda? Ej, tu w ogóle nie ma.
Gdzie? No, ale co mam mieć? Tu nie ma drzwi. No jak mam mieć drzwi? Petarda jest taka skóra, synek. To jest pięknie. Tylko tam jest okno otwarte.
Ej, chyba się zagubiłem.
Chyba się zgubiłeś. Dzień chłopaka dzisiaj jest.
No widzisz, jedziemy na obiad do restauracji zaraz.
Dobra, postawię. Co jest?
Ale fajnie robi.
Fajny labirynt?
Tak, tam teraz pójdę.
Dobra, synek. Ci się podoba? Ten jest petarda.
Nie.
Nie, ja bym chciał taki chyba, wiesz? Countryman. O, fajny.
Ja też do niego wsiadam.
Fajny petarda jest, chłopie.
No nie można na nim siedzieć.
Musisz, jak nie można? No, siadam i oglądam, czy chcę taki kupić. Mama będzie miała tylko inny jeszcze. Czerwony, wiesz?
No to a może tamten coś, ten biały.
Ten biały tam już jest napisany sprzedany. Czyli do kogoś należy, to nie wchodzimy mu, nie będziemy u kogoś w samochodzie siedzieć. A ten jest jeszcze nie sprzedany. Ale jest ładny, no.
A ten biały to jest
Countryman. Pasował tacie? Do urody właśnie ten, chłopie. Cabrio.
To by był petarda. Niezły. Widzę się w nim.
O ten też nie podobał.
Powiem wam, widzę się w nim, a ty? Pasuje ci taki? Pasowałby nam, co?
Tak, teraz się w nim widzę.
No, widzisz.
Ale zobacz, jak to się nazywa.
No, chyba można otworzyć.
Ale co?
Czad, nie? Wiesz, kiedy będziemy mieli taki samochód?
Kiedy?
Jak będziesz mistrzem świata i tak się kupisz.
To jest
No. Musisz boksować dobrze. Pa, pa, pa.
Tata,
No.
jeden, ale no auta, ale ze mną jeden, ty też mówisz jeden, dwa,
A co liczysz? Aha, no dolicz, no. Tak. 1. 2. Tylko do każdego nie podchodzimy, tylko z daleka. 3. 4. 5. 6. Taka zabawa. 7. 8. 9.
już 9 tylko aut.
Dobra. Dobra, idziemy do mamy, chodź. Bańkę. Bańkę kosztuje? Hanka. Patrzcie, jak to wygląda. Ja cię, Michał. O kurczę. No dobra, wychodź. Ja cię, bańkę. Ale patrzcie, jakie ma siedzenia. Nie ma skóry, tylko taką, jak fotele.
9.
Ale kozak. Dobra, wychodź, synek.
Słabe, nie?
No taki ktoś sobie pewnie zamówił, ale patrz, jakie to się świeci, to.
No, pewnie to można wszystko zamienić, ale słabe.
Ja cię, patrz, jakie to jest wszystko świecące. <laughs> Piękne. Nie ma, ma domykania, no dobra. Doszło do mnie, jak jestem biedny, nie stać mnie nawet na siódemkę.
Cudowny jest ten samochód.
Ja cię, jak to wygląda.
Taki Batman, nie?
Nie no, Hanka tam czarna stała, to jest... Ja cię. Złamało mi serce. Czek ma tam Mercedesa. Ja cię, biedę. Biedna E-klasa. <laughs> Słabo. No wskakuj, synku, jedziemy do domu. Dobra.
No ale przestanie zaraz.
Siema, siema. Jadę rozliczyć się z kierowcą. Godzina 23:30 w piątek. Następny kierowca będzie za jakąś godzinkę. A Dawidek oczywiście utknął na Mosolfie w Ketzin. Utknął chłopak. Wiecie dlaczego?
Dlatego, że mu się nie chciało wyjechać o godzinie tam 12, 13, tylko wyjechał sobie o 17. Przez to nie zdążył się, przez to doleciał do Mosolfu, gdzie był otwarty od 12. To jak już by tam był na 10, zrobiłby sobie pauzę, to rano by wyjechał i by zdążył się rozładować w Holandii. Ale Dawidek oczywiście nie zdążył i pauza go puściła o 11. No to już nie zdążył, no to mówię, już czekaj. Przypilnował przyczepki dla jednego, dla najnowszego, bo on pojechał tam załadować się. No i takim oto sposobem Dawidek jeszcze wróci jutro. Co tak, co jeszcze? Jeszcze jest taki numer. Kierowca już jest tam. Widziałem go na nawigacji, że był na myjni chłopak. Co jeszcze? Jeszcze jest taki temat, że zaraz to... O kurwa, tą lawetę muszę zawieźć do mechanika. Musi zmienić łożysko. Mówiliście mi, że łożysko buczy. No i ktoś tam z was miał rację. Ktoś, to znaczy jakieś 5 osób. Że łożysko buczy. No bo naprawdę buczy. Także lipa. Czekajcie, do kierowcy. Siema, ty słuchaj, a co robisz? Ty nie podłączaj, bo wiesz co, to, a przeładowałeś sobie rzeczy, nie? Ty to dawaj podjedziemy tu do ziomka, on zrobi te łożysko, wiesz? Bo je kupił, wiesz? To weź zostaw tą przyczepę tak jak jest, tylko kurde... Wiesz co byś zrobił? Ja robię taki myczek, wziąłbyś tą jedną żółtą kamizelkę i na hak zawiązać, że niby ktoś z daleka widzi, że jest blokada, wiesz o co chodzi? Taki patent. Dobra, nawracam i jadę. Zawiozę, bo musi mi te łożysko zrobić chłopak. Łożysko kosztuje 300, chyba 20 zł. Za wymianę pewnie mnie skroi 200. Zrobiłbym to sam, jakbym wiedział, jak wygląda łożysko, a że nie wiem. <laughs> To nie robię, kurwa. Nie no, ja się nie nadaję do takich prac, bo na pewno co ja mogę zrobić coś tak, wiecie co? Mogę zrobić coś tak bardzo szybko i słabo, to mogę zrobić. Poza tym, wiecie co, przyjeżdża zaraz następny kierowca i ma takiego klasyka. Wstawiłem to na Instagrama, jak ktoś jest na moim Instagramie, to widział takiego klasyka i będziemy musieli z nim zjechać, bo on go bierze do siebie tam gdzieś do Rzeszowa. I tak, to jest mój nowy kierowca. I ma ksywę teraz Rzeszów. Jeden jest Rzeszów, a drugi jest najnowszy.
Mój najnowszy nabytek, rozliczyłem się z nim, powiem wam, byliśmy jeszcze na zjeść coś. Musiałem do domu kupić hamburgery. Pojechaliśmy zjeść. Spoko, chłopak dobrze jechał, powiem wam, że jestem zadowolony z niego. Nie marudzi. Kurwa, za ciężko, pada deszcz, nie pada. Coś tam. Jedzie chłopak, robi swoje. Robi swoje, wysyła mi po prostu dane, że zjechał, nie dojechał, przejechał. I kurwa wszystko. Powiem wam, że jestem zadowolony z niego. Także za tydzień ma tydzień przerwy i znowu przyjeżdża na 2. 2 na 1 będzie robił. 2 na 1 będzie robił. I pasuje. Kończę ten film, a powiem wam tak. Kończę, a za chwilę zacznę następny film, bo jedzie mi Rzeszów. Na razie dzięki za oglądanie.